Polish Fans TV. Wspiera nas Spiroshop.pl oraz marki Oktagon i Ofensywa. 40 tysięcy widzów pojawiło się na Tarczyńskiej Arena we Wrocławiu, aby obejrzeć mecz Śląska z Rakowem Częstochowa. Podczas meczu gospodarze prezentują kartoniadę, która tworzy napis Śląsk Wrocław. Hasło uzupełnia transparent o treści To jest potęga. Zobaczcie, jak to wyglądało.
No nie wyszło. Nawet ogonek jest.
Do Wrocławia mimo napiętego grafiku przyjechała solidna grupa fanów z Częstochowy, która umiejscowiona została obok sektora gości. Jak oceniacie oprawę kibiców Śląska Wrocław? Czy niesamowita frekwencja utrzyma się w kolejnych meczach? Zapraszamy do komentowania. Trzymajcie się i do następnego! Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem POLISHFANSTV 5% rabatu.